Dzień dobry. Mała przerwa na kawę, bo wiecie jak to w drodze. Pęcherz nie wytrzymuje tyle kilometrów, ale kawy się chce. Powiem wam, kochani, jestem tyle już w drodze, bo jadę do Polski. Zostało mi jakieś jeszcze 300 parę kilometrów, ale cały czas pada. Moje oczy potrzebowały też tego, żeby chwileczkę stanąć i nie jechać. Patrzcie, cały czas pada, cały czas jest taka mgła i tak nijak, tak nijak. Pomyślałam sobie, że jak teraz nie nagram, to nie wiem, o której dojadę, nie wiem, czy będę jeszcze w stanie, żeby nagrywać. A wyszłam, zmokłam. Wyszłam, zmokłam, kupiłam kawę i jestem już z powrotem w aucie. Za chwilę będę jechać, bo wiecie, im dłuższe przerwy człowiek robi, tym ta droga się tak jakoś wydłuża. Dobrze się jedzie, pomimo tego, że deszcz, ale jedzie się dobrze. Już za mną tyle kilometrów. Jadę od rana, kochani. Jest godzina przed trzecią gdzieś już. Przed trzecią. Jest tak ciemno. I tak wiecie. Wiecie, jak się samemu jedzie. A ja jadę bez radia, bo ja nie lubię, jak gra. Jak jest włączone i mi tutaj coś marudzi. Bo im szybciej jadę, tym ono coraz głośniejsze się robi, dlatego jeżdżę bez radia. Tak sobie pomyślałam. Wypiję tą kawę spokojnie, bo nie mam zatyczki, bo mi pani nie dała zatyczki. Ja mówię, wypiję tą kawę, jest gorąca. A ja lubię ciepłą kawę. Miałam taką z domu, ale już jest zimna jak lód. Tam zostało jeszcze tylko troszeczkę. Tak sobie pomyślałam, posiedzę na długość kawy. Będę z wami w moim 156 dniu doświadczenia siebie. Dzisiaj doświadczam siebie, kochani, no właśnie tak, w bucikach i w aucie. I drepczę od samego świtu. Raz taki pedał, raz taki pedał, raz hamulec, raz gaz, sprzęgło i tak dzisiaj wygląda moja praca. Ja tak w zasadzie chyba nie myślę o niczym, bo jak się trochę zamyślam, no to wiecie, dzisiaj jest taka droga, że nie mogę się zamyślać. Nie mogę myśleć, nie mogę nic planować, po prostu jestem tu i teraz całkowicie świadoma dzisiaj drogi. Powiem wam, że oprócz jednego koreczka, takiego małego na drodze, gdzie stałam około 15 minut, to w zasadzie mam pustą autostradę, jadą tylko tiry, bo to dzisiaj wtorek. Nie ma specjalnie dużego ruchu, więc ja sobie też mogę przydusić. Wiecie, nie za bardzo, ale trochę sobie też mogę przydusić, żeby nadrobić te wszystkie korki. Ten jeden długi korek.
No i tak właśnie. W tym deszczu, w tej melodii od samiusieńkiego rana, kochani, w deszczu. I mówię, nie wiem, dojadę na miejsce, będzie też padało, nie będę mogła pomaszerować, to dzisiaj z auta. Raz już było z auta, tylko na autostradzie, a dzisiaj nie ma kto trzymać kamery, więc sama operuję. Książka leży, plecak mokry, bo prosto z drogi. Prosto z drogi. Dobra kawa, dobra kawa. Bardzo dobra kawa. I tak mi się chciało kawy gorącej. Myślałam, że mi się siusiu też nie zachce, ale ja sobie pomyślałam o kawie i jak tylko tutaj stanęłam, to mój pęcherz zwariował. Po prostu. Wiecie, 1 euro toaleta teraz już kosztuje. 1 euro! Żeby się wysiusiać. 1 euro. Dawno nie, ja bardzo rzadko robię w drodze siusiu. Z reguły przetrzymuję drogę, ale wiecie, jak się samemu jedzie, to gdzieś tam trzeba znaleźć to miejsce. Już mam niedaleko, do Berlina mam jakieś trochę jeszcze. I już z Berlina to już taki, wiecie, dobry skok. Ale nie chcę też za długo stać, bo zrobi się szybko ciemno. Będę jechała w ciemnościach. Przeczytam, kochani, zatem, co nam dzisiaj mówi książka. Taniec ze świadomością, przekazy duszy. Założę te moje brylki małe, okularki cieniutkie. Przeczytam, powiem wam do widzenia, kochani, i pojadę. I tak dzisiaj calutki dzień w drodze, ten mój 156. dzień kroków ku mnie samej. Dobra, otwieramy gdzieś tu, kochani, o tu, o tu. O, nawet wiersz się otworzył. <laughs> Nawet wiersz. Czekajcie, muszę trzymać sobie tak. Strona 94. Przyszedłeś na ten świat z pełnym, 100-procentowym wyposażeniem, ze wszystkimi narzędziami, z każdą możliwością do kreowania, zmieniania, poprawiania, korygowania swojego życia. Jest jeszcze niezliczona ilość określeń tego, do czego jesteś zdolny. Jesteś świadomością, jesteś pełną miłością, najpiękniejszą, najczystszą istotą światła. Jeżeli takiego będziesz siebie postrzegał i takiego siebie zobaczysz, to nie ma rzeczy niemożliwych do wykonania dla ciebie, ponieważ twoja wola zaraz po twoim sercu jest najsilniejszym narzędziem. Twoja wola to pozwolenie na wszystko, to pozwolenie na dokonanie cudów, to pozwolenie na odkrywanie nowych lądów, nowych możliwości, a nawet i drugiego kosmosu.
Ja tego doświadczam, doświadczam z każdym świadomie zrobionym krokiem, z każdym wziętym oddechem. Idę i uwalniam się z tego, co mogło być już dawno uwolnione. Widocznie ten czas i to miejsce jest tym czasem i tym miejscem na to, żeby się to działo. I dzieje się. Idę więc naprawdę i w przenośni odkrywać nowe horyzonty, poznawać nowe możliwości, doświadczać niemożliwego, by dać sobie szansę na szczęśliwe i spełnione, a przede wszystkim świadome życie pełne miłości. Każdy dzień należy do ciebie, każda chwila jest tylko twoja i tylko ty masz prawo ją zmieniać, programować, decydować, co w niej zagości, a co nie. Przyszłość twoja to dzisiejszy dzień, więc decyduj, programuj tylko to, co dodaje ci mocy. Zmieniaj to, co ci szkodzi. Uwalniaj się. Wszystko, co już było, nie powróci więcej. Szkoda czasu i energii na rzeczy, których już nie da się zmienić. Wykorzystaj energię na tworzenie siebie nowego, pięknego, wspaniałego w miłości. I pozwolicie, że przeczytam ten wiersz, bo tak się ładnie otworzył. Zakochani. Zakochani są wśród nas i w milczeniu odkrywają siebie. Pośród tłumów zakochanych stoję ja i garściami biorę to, co daje świat. Zakochana w sobie bez pamięci odnalazłam w sercu wielki skarb. Odnalazłam miłość, która może zmienić życie w piękny raj. Pośród tłumu zwykłych ludzi chodzisz ty. Tak niewiele już potrzeba. Otwórz oczy, podnieś piórko. Tak, to znak dla ciebie z nieba. Obdarujmy się miłością czystą i połączmy serca w jeden krąg. Czarodziejska moc popłynie, by ratować ludzkość, by uzdrowić glob. Zakochani są wśród nas i z dnia na dzień jest nas więcej. Od nas pójdzie fala zmian. Ludzkość czeka, ziemia czeka, czeka szczęście. No ja też, kochani, doświadczam dzisiaj zupełnie innej drogi. Doświadczam dzisiaj kolejnej odwagi mojej odwagi. Kolejnej mojej odwagi. Tak naprawdę bez przystanku, 900 kilometrów. Jadę sobie, jadę. Może nie całe 900. Ale jadę tak sobie, jadę, jadę z jednym przystankiem właśnie teraz. Światła się już zaświecają się latarnie. Robi się szaro. Szaro jest dzisiaj cały dzień, ale już tutaj wszystko się zaświeca. Więc i ja będę mówiła dzisiaj do widzenia. I wyruszam.
Wyruszam w drogę do Polski. Jestem jeszcze w drodze. Jeszcze sobie zjem jogurt, bo mam tam w torbie jogurcik i dopiję kawę i ruszam. Życzę Wam pięknego dnia, pięknego doświadczenia. A ja tutaj w tym deszczu jeszcze z 5 minutek posiedzę i ruszam w dalszą drogę. Trzymajcie kciuki, życzcie mi szerokości i dzięki. Dzięki. Do jutra gdzieś na moich leśnych ścieżkach. Podejrzewam, że to gdzieś będzie leśna ścieżka. Buziaki, dzięki.